Siema, siema. Dzisiaj będzie sobie taki luźny, że tak powiem, temacik, ponieważ dostałem nowe info w sprawie związku i tym podobne. Trochę się namieszało, <laughs> jak to życie, ale to nie tylko ja mam poplątane w głowie, więc do zobaczyska za chwilę.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Tak poza tym tutaj poszły dziadogi, ta się przeniosła tutaj, ponieważ, że tak powiem, ma uszkodzenie mechaniczne, więc spokojnie może tu przebywać w tym towarzystwie. A tamta już wróciła do siebie, do statka, ponieważ się bardzo fajnie trzyma, więc spokojnie może już być w statku. Tu już się grzeją, trzeba zrobić małe przygotowanie do zimy, czyli trochę dorzucić słomy. Trochę dużo. Tu widzimy pierza, pierza, pierza. Etap pierzenia w pełni. No ale cóż, tak to miało wyglądać. Niech się panienki pierzą, mają do tego pełne prawo. Tak, tu mi pod nogami łaszcza. O, Feniu, czy ty będziesz się tu bił z Brahimem? Bądź trochę kulturalny. Tu od rana oczywiście napełnianie wody, dawanie jedzenia. Dzisiaj pogoda nas zaskoczyła totalnie. Był 1 stopień, więc już jesień coraz bliżej, gdzie w dzień było około 20. Dzisiaj się też tyle zapowiada, już jest zdecydowanie cieplej. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Tutaj właśnie pierzenie już tutaj. Widzicie, kurka już wraca praktycznie do pełnej swojej figury. Prawda? Prawda? Podyskutuj ze mną. Więc wszystko fajnie. Co do związku właśnie, okazało się, że miałem mieć zebranie 28 września. Wszystko pięknie zaplanowałem sobie, wolne i tym podobne. Wczoraj dostałem telefon, że jednak zebranie jest dzisiaj. Piątek? Tak, dzisiaj. No i niestety, ze względu na pracę samą, to nie ma opcji, żebym się tam dzisiaj zjawił. No ale udało się tak załatwić z tego powodu, że to ona pomyliła termin zebrania. Osoba, która mnie informowała, że przyjmą mnie tak jakby bez problemu, wszystko zaklepią. A wszystkie informacje podałem telefonicznie po prostu. O, tu możecie zobaczyć, Quasimodo nabiera kształtu. Piórek. Widzicie? Kwaziu coraz ładniej. A ty lalunia się robisz. No ale mniejsza o tą lalunię. No i jutro się, tak jak mówiłem, odbędzie to zebranie.
No i jest kwestia taka, że jednak zezwolili w tym roku na odbycie się tej regionalnej wystawy ptactwa, gdzie się zakochałem w Brahmach. I ta wystawa się odbędzie. Ze względu na to, że ja niestety nie posiadam kur obrączkowanych, swoich własnych. Na początku nie za bardzo chciałem, ale po namowach właśnie jakby samego prezesa mówi, że skoro mam brahmy zakupione od kogoś, to dobrze by było, żebym po prostu z obrączkami, chodzi o tego pana. Dla własnej ciekawości, jeżeli to kura ma być hodowlana, po prostu poddać ją ocenie, jak i również zobaczyć, jak to wygląda od środka, przygotowanie i tym podobne, bo jako nowy członek też jestem zobowiązany do pomocy w organizacji tego wydarzenia, więc muszę tam być. To po pierwsze, no i właśnie zobaczyć, jak wygląda samego przygotowanie ptaka na wystawę i tym podobne, co trzeba zrobić, bo na pewno trzeba oddzielić, żeby po prostu trochę kurka koguta nie męczyła. Pojedzie ta parka właśnie od tej hodowczyni, co miałem. Zobaczymy, jak się spunktują. Ja jestem ogólnie też dosyć przeciwny temu, żeby wystawiać ptaki zakupione od kogoś, no bo to nie o to chodzi, to nie jest tym, że tak powiem, to nie jest fajne. Ale w sumie mogę sprawdzić, jak to będzie wyglądało, co tam jest takiego oceniane, jak to ten, więc i zobaczę, jak się ptaki zapowiadają w przyszłym roku jako rodzice hodowlani, jak się fajnie punktują. Mam nadzieję, że się fajnie punktują i zobaczę to od środka. Oczywiście, jeżeli chodzi tu, nie wiem jak jest w Polsce, koszt wystawienia ptaka to jest koszt, ponosi się odpowiednie koszty. W wypadku, gdy się należy do związku, jest to organizowane na terenie danego związku, to te koszty są połowę niższe. Właśnie, to chodzi o tą kurkę. Ta kurka pojedzie na wystawę i ten kogucik. Zobaczymy. Sprawdzimy się. Więc jakieś koszty się tam ponosi. Tak jak już wspominałem wcześniej, szczepionki. Na początku myślałem, że szczepionki tylko i wyłącznie mają dostaną ptaki, które jadą na wystawę, bo tutaj jeżeli chodzi o Niemcy, to jeżeli chodzi też powiem o tutaj wystawy w moim regionie, ptak, który może jechać na wystawę, musi być zaszczepiony. Mimo tego, że te ptaki były zaszczepione u poprzedniego hodowcy, no strasznie żałuję, że na przykład ta pani nie może pojechać, że nie ma obrączki, bo się naprawdę fajnie zapowiada lala. No ale cóż, może w przyszłym roku potomstwo po niej. Więc nie ma co ten. Ale jeżeli chodzi o szczepionki, myślałem, że to będzie tylko i wyłącznie dla ptaków właśnie wystawowych. Okazało się, że wszystkie. I tu jest o dziwo śmieszne, jest to szczepionka, jakby to powiem, skompresowana, skompleksowana, jest na kilka chorób. Nie powiem wam dokładnie szczerze, póki nie zobaczę kartki, na jakie to chodzi ze szczepienia, bo będę miał zaświadczenie.
Zostanie zaszczepione całe stado. Wszystkie ptaki, jakie mam zakupione, zostanie szczepionka na wszystkie ptaki, co jest dla mnie super informacją. Koszt zakupu szczepionki na 150 ptaków, moi drodzy, wyniesie mnie maksymalnie 20 euro, więc naprawdę to jestem mega, mega zadowolony. Więc mega mnie to cieszy. Podkreślę to jeszcze raz. Ptaki na pewno też ucieszy. No i przypuśćmy, w przeciwieństwie do przyszłości młodych maleństw, to też wiadomo, że mogą uniknąć jakichś chorób i wtedy szczepienie odbywa się normalnie co roku. Oni robią szczepienie, właśnie to jest inna szczepionka w okresie jesiennym. Tu jest ta lalunia. Patrzcie, jak fajnie już powróciła do zdrowia. Już łysinka spadła, ale już jest fajnie. Szczepią jesienią, ponieważ wtedy zazwyczaj większość hodowców już ma wszystkie swoje ptaki na przyszły rok lęgowy. Więc u mnie akurat też tu jest tylko niewielka część już na sprzedaż, więc po prostu ktoś dostanie no, powiedzmy w gratisie szczepionkę. Więc tak to wygląda. Więc jak już będę wiedział, to Wam dam znać. Szczepionka będzie podawana do wody. Muszę ją maksymalnie właśnie teraz w niedzielę do wieczora podać. Niestety pracuję, więc w niedzielę muszę się wybrać po 6 rano do jednej z członkini po odbiór tej szczepionki, bo ona za mnie ją odbierze. I po prostu po pracy szybko wszystkie maleństwa zaszczepić. Oczywiście wtedy ze względu na to, tak jak samo przy lekach i tym podobne, rano nie dostaną żadnego picia, żeby broń Boże mi tu nie piły i po prostu szczepionka maksymalnie do 3 godzin musi zniknąć z poideł, więc ptaki muszą być na pragnieniu. Więc zrobimy tak, żeby były. Zobaczymy, jak to się... Ej, lala! No, gorszy dzionek mamy dzisiaj. Więc zobaczymy, jak to będzie. No, ten wodzu. Jeszcze ma czas. Wystawa się odbędzie około 15 listopada, jak dobrze pamiętam. Więc czas pokaże. Oby było wszystko w poziom. Szczepionka się fajnie przyjęła, żeby one ją przyjęły i będzie wszystko elegancko. No nie powiem, cieszy mnie ta informacja, że właśnie jest możliwość zakupienia szczepień na taką ilość, jaką się posiada, a nie zakupienia szczepionki. W sumie tak naprawdę nie wykorzystanie jej do końca i wydanie o wiele większych pieniędzy. Ale tak, jak to ona powiedziała, po prostu nie zakupują na daną ilość, no i jest to rabat. Proste i logiczne. Kombinować, aby żyć. Więc tak to będzie. Dla mnie to są super informacje. Ważne, więc bardzo mnie to cieszy. Dajcie znać, czy wy jesteście zapisani w związkach hodowlanych, czy planujecie taki zapis i kto jest i co ma tam wpisane. Ja od razu mówię, że prawdopodobnie nie wszystkie rasy, które posiadam, będą wpisane w związek hodowlany i nie będą jeździły na wystawę, tylko kilka, ale będą.
Zobaczymy, jak to się rozwinie, ale oczywiście tu przodują brahmy i właśnie Orpingtony, ale tu jeszcze muszę czekać na nową krew. Więc to się wszystko okaże. Jak widzicie, u mnie tutaj kurki korzystają jeszcze z pogody. Tu widzimy tego synusia, fajnie mu ogonek idzie do góry. Coś czuję, że mnie będzie cieszył. Choć nie powiem, bo te miksy też mają fajne barw ogony, one mają bardzo małe przebarwienia, a naprawdę się kłębią. No i Orpingtonek, te kuleczki chodzące, to po prostu jest sama, sama uroda. Tu właśnie fajnie kurka się zapowiada, tylko trochę ogonek ma przekrzywiony, więc może by było gorzej. Tu w sumie jestem też zadowolony bardzo z mojej kury. No tak, Wieśku. Tutaj ta. To jest już moja kura. A ty, to jest taki duży już jesteś? Ty, smoku wawelski. Myślałem, że to tamten, a on taki duży. Co, lalunia? Więc się dzieje, się dzieje. Nie ma nudy, niestety teraz ciężki okres, bo dużo w pracy, bez dnia wolnego. Więc zobaczymy. Planuję mi jeszcze właśnie usiąść kwoka, widzę, coś tam kombinuje Silka jedna. Zostanie wtedy ona przeniesiona do odchowalnika wraz z lampą, żeby po prostu dać jej te odpowiednie warunki i właśnie myślę, żeby jej dołożyć jajeczka brach miniaturowych, więc zobaczymy. Kuiczki tutaj oczywiście sianko, pełne zapasy. O, jeszcze Cezarko simują, co tu paskuda wcinasz? Jakie fajne, o nie, nie, nie. Traweczkę, sianka, ojej, oj, ty się sialałaś tutaj. Kto cię tak rozpieszcza, ty? Ani na mięsie, ani nic, a taka rozpieszczana jesteś. Znaczy rozpieszczany, Boże, ja cały czas przyzwyczajony, że to ona. Ty, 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 moja paluszka. O, a ty już zrobiłaś tutaj, widzę, rozróbę, sobie wyrzuciłaś pojemnik. Aha, bo ty wolisz taką z ziemi. No dobrze, no dobrze, ze słomy. No dobrze, macie wymienione. Oj, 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 a ty co taka dzisiaj nerwowa? Wolisz stamtąd iść. No dobrze, no to jest twoja zabawka, bo ty lubisz, to muszę właśnie coś im wykombinować, żeby tu dawać im do jedzenia. Znaczy do zabawy. A co? Niech się rozpieszczają. Mają swoje dożywocie, więc niech sobie tu siedzą. Sianko właśnie fajne, bo głównie z trawy i ziół mi się udało załatwić, więc nawet gęsi, powiem wam, wcinają to sianko, więc super. I tak, to więc czekam na wasze informacje, jak to u was wygląda w związkach. Hashtag na dziś to niech będzie gadanie, bo to tak w sumie luźno. I ten. No już dzisiaj mam drugi dzień absolutnie bez jajek uniosek. Kompletnie powiedziały, ja się pierzę, ty się noś. Dobra, no jak chcecie, to sobie noście. Co ja zrobię? No niech mają. Ja akurat nie narzekam, przerwa im się, jak powtarzam po raz kolejny, przyda. Więc niech sobie, że tak powiem, odpoczywają.
Tu lalunie niedługo zaczną się nieść, więc myślę, że będzie dobrze. No niestety właśnie co do laluni, jedna mi padła. Hugo wie czemu nie ma jej. Przyszedłem rano i już niestety. Gdzie wczoraj wieczorem było wszystko w porządku, rano już jej nie było. No ale niestety zdarza się, ale pfu, wypluwając nic poza tym mi nie odpadło. Wszystko już jest dobrze, wszystko jest żywe, więc ino się cieszyć. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Czas pokaże. Dobra, moi drodzy, o tu właśnie możecie zobaczyć, jak fajnie się kurka pierze. To jest kura z tamtego roku, jak jej ogonek powoli odrasta. No, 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 będą pięknusie. Tak, ty to jesteś najpiękniejszy, nie? Tyrym, tyrym. Ale wam tu chyba zimno dzisiaj, co nie? Tu cwerki fajnie się niosą. Zimno wam. Dobra, ja będę kończył. Życzę wam miłego dnia, jak i zarówno miłego weekendu. Do zobaczyska. Nie powiem kiedy, bo nie jestem pewny, kiedy mi się uda nagrać odcinek. I życzę wam jeszcze raz miłego weekendu i pozdrawiam was serdecznie z całą pierzastą ekipą. Trzymajcie się, czekam na wasze odpowiedzi.